Witam w kolejnym filmiku na kanale. Wreszcie, wiem, że rzadko wrzucam, no ale co zrobić życie, prawda? Tym bardziej, że ten filmik yy, jest taki troszkę złożony, więc troszkę mi zajęło po dogadywanie, podokręcanie tych wszystkich części. Ale tak, yy, tytuł filmiku nie jest mylący. Dzisiaj dokładnie yy, takimi rzeczami się będziemy zajmowali. I no mam nadzieję, że, że yy, obie strony skorzystają. Zarówno nasza widownia damska, jak i męska yy, coś może ciekawego dla siebie podłapie. I jak zawsze, ja nie jestem żadnym ekspertem, za nikogo tego się nie uważam. Po prostu chcę się podzielić moimi doświadczeniami, yy, przemyśleniami, paroma, paroma pomysłami. No po prostu z nadzieją, że komuś to pomoże spędzić przyjemny czas, yy, przede wszystkim uniknąć jakichś błędów, no i może podłapać jakiś ciekawy pomysł, tak? Yy, ode mnie. Jeżeli ktoś byłby bardziej zainteresowany tematem, ponieważ dzisiaj yy, pobawimy się taką troszkę prowizorkę i polowy poradnik, więc będą bardziej takie rzeczy niż yy, jakieś ambitne. Natomiast gdyby ktoś był bardzo zainteresowany yy, rozwinięciem tematu i kogoś to naprawdę kręci, to gorąco polecam wyszukanie takiego słowa. Tak jak yy, Kamasutra jest taką indyjską sztuką pieszczot, tak to jest właśnie w temacie wiązania, pętania i bondage. Yy, bardzo dużo można fajnych rzeczy znaleźć, wręcz zakrywających na sztukę, bardzo artystycznie, pięknie zrobionych. Także tak, dzisiaj polowy poradnik, a to jest coś, co można poszukać, jeżeli ktoś się tym bardziej interesuje. Dobra, zaczynamy. No i pierwszą rzeczą, tak naprawdę najważniejszą w tym wszystkim, którą trzeba zrozumieć, to jest to, o co chodzi w tych zabawach, tak? O kontekst. Zwłaszcza mężczyźni mają z tym duży, duży problem, bo no nie wiem, naoglądali się filmów albo mają jakieś dziwne wyobrażenie. Panowie, nasi kochani mężczyźni, to nie chodzi o to, żeby kogoś y, związać i skleić tak, żeby nie mógł się wydostać z tej piwnicy, żeby nie mógł oddychać, nie mógł mrugać i żeby po prostu pokazać, jak niesamowicie ja potrafię się posługiwać węzłami i taśmami i linami i łańcuchami i wszystkim. To nie o to chodzi. To chodzi o to, żeby y, przejąć nad kimś kontrolę, żeby okazać troszkę dominacji, no i żeby jedna strona mogła się skupić na tej drugiej, tak? Więc y, to nie chodzi o to, żeby y, pokazać kobiecie, hej, zobacz, jaki jestem silny i co potrafię, jak mocno cię potrafię złapać, jak, jakie mam wielkie mięśnie i, i jaki jestem brutalny. To bardziej chodzi o to, że hej, mam na ciebie taką ochotę i chciałbym ci zrobić tyle rzeczy i dzisiaj mi nie będziesz przeszkadzać. Tak? Drogie panie, tak samo, jeżeli czujecie, że no to jest mm, to, co się teraz dzieje, wychodzi z niedobrego miejsca, no to macie pełne prawo powiedzieć nie, stop i, i nie tak się chce bawić. Także yy, najważniejsze, no żeby zrozumieć, że to jest zabawa, tak? To nie, to nie chodzi o to, żeby brutalnie kogoś zdominować i, i po prostu, żeby mieć nad kimś władzę i, i, i żeby ktoś się czuł totalnie bezbronny. To chodzi o to, żeby, no bo to już zakrawa na sadomaso, prawda? To jest osobny temat, tak? Teraz rozmawiamy o po prostu zabawach, o tym, żeby troszeczkę coś czegoś nowego spróbować. No i tak jak mówię, przejąć nad kimś kontrolę i okazać troszeczkę komuś dominacji, no i móc się po prostu na kimś skupić, tak? Więc ten filmik się będzie składał z kilku takich części, od tego, jak no, kogoś unieruchomić bez żadnych y, zabaw, parę takich małych sztuczek, po różne rzeczy, które możemy zaimprowizować, no i jakieś konkretne zabawki. Natomiast to wszystko się tak naprawdę kręci wokół drugiej rzeczy, która, którą chciałbym Wam przekazać, zwłaszcza mężczyznom, ponieważ nasi kochani panowie też nie rozumieją pewnej rzeczy. Bierze się stąd, że ciało mężczyzny jest troszeczkę inne niż ciało kobiety, prawda? My jesteśmy dużo mniej wrażliwi, nasza skóra jest dużo mniej wrażliwa na dotyk, na różne stymulacje, więc mężczyźni często nie rozumieją, że coś takiego, silny chwyt w jakichś sytuacjach, czy uścisk ręki, czy, czy jeżeli się bawimy w jakieś sztuki walki na macie, mi nie sprawia żadnej nieprzyjemności. Dla mnie to jest po prostu konkretny chwyt, ja po prostu czuję czyjąś siłę. Natomiast kobiecie sprawi to bardzo dużo nieprzyjemności. Dlaczego? Ponieważ kobiece ciało jest dużo bardziej wrażliwe. I jest taki mały eksperyment, który można zrobić, który może Wam, drodzy panowie, pomóc zrozumieć, jak kobiety czują dotyk, jak kobiety odbierają świat, tak, tym zmysłem. Ponieważ mężczyzna też ma parę wrażliwych miejsc na sobie, tak, na swoim ciele. No i na przykład jednym z takich miejsc jest wewnętrzna część łokcia, więc można, prawda, nie przyznajemy się, ale można spróbować właśnie dotknąć tej wrażliwej części, bądź na szyi, zobaczyć, jak delikatny dotyk sprawia nam przyjemność albo jest po prostu miły. No i teraz sobie, panowie, wyobraźcie, że kobiece ciało jest całe takie wrażliwe, a nawet jeszcze bardziej wrażliwe. Więc z kobietami po prostu musimy się obchodzić delikatnie i kobiety bardzo mocno odczuwają to, jak je dotykamy, jak się z nimi obchodzimy, tak? Więc to należy sobie zapamiętać, oglądając pozostałe części tego filmu, tak? No bo tak naprawdę to chodzi o to, żeby naszej kochanej partnerce zapewnić dużo mocnych, ale bardzo przyjemnych doznań, tak? No. Pierwsza rzecz, którą możemy zrobić, jeżeli chcemy komuś okazać troszeczkę dominacji i, i troszeczkę siły. No oczywiście możemy użyć naszych rąk, prawda? No i tak jak wcześniej, yy, wszystko robimy z wyczuciem. Yy, To nie chodzi o to, żeby się z kobietą siłować i, i żeby ją powstrzymać przed wyrwaniem się, no bo jeżeli jest taka sytuacja, to znaczy, że coś robimy nie tak i, i kobieta chce się wydostać, prawda? Więc y, delikatnie, z wyczuciem, tak jakbyśmy jakiegoś kotka albo szczeniaczka chcieli wziąć w nasze ręce i przenieść z kanapy na łóżko, bo nam kurde zajmuje miejsce, prawda? Więc z kobietami obchodzimy się delikatnie. Więc oczywiście używamy naszych rąk, żeby kogoś delikatnie złapać. Yy, również możemy użyć ubrań, które mamy na sobie. Yy, żeby wam podrzucić parę pomysłów, to się troszkę powygłupiałem ze znajomą i może się komuś przydać yy, te parę ciekawych ruchów. Więc mały filmik. No. Nikt nam pomoże.
Okej.
Nie tak. Paluszki, żeby nie połamać.
Hej. ขอบคุณค่ะ
O, oczywiście to jest tylko tak, żeby wam podrzucić parę y, pomysłów, co można zrobić. No, to samo można zrobić w łóżku, to samo można zrobić z czymś nogami, to samo można zrobić, tak samo można użyć y, innych części ubrań, czy bielizny, prawda? No to już zostawiam waszej y, wyobraźni. No ale dobra. Co jeszcze ciekawego możemy zrobić, zaimprowizować? No możemy na przykład użyć naszego paska, nie tylko do trzymania spodni, ale też, tylko musi być taka sprzączka, prawda? No. Więc tak możemy użyć paska, prawda? Spodni. Jeszcze raz. Sprzączka.
Dość skuteczny. Aż za, no. Kolejna taka szybka sztuczka jest, jeżeli mamy kawałek, na przykład paska od szlafroka, albo kawałek jakiejś tasiemki, prawda? Zaczynamy w ten sposób. Także jeden koniec jest z tyłu, drugi jest z przodu. I teraz musimy tylko przeciągnąć ten pasek przez każde oczko, czyli tutaj raz i tutaj dwa. No oczywiście możemy potem zaciągnąć, tak? To jest tylko jeden z takich przykładów, tak jak mówiłem. Po więcej yy, zabaw w to, prawda? To jest taki szybki sposób. Przy odrobinie wprawy to dość szybko wychodzi, tak? No. Więc tak, w ogniu walki wiemy, że możemy złapać za ręce, za nogi, za włosy, za ubrania, za paski, za taśmy, za cokolwiek mamy pod ręką, tak? Jest kilka rzeczy, które no jednak nie zdają egzaminu. Jednym z takich największych mitów i jedną rzecz, która naprawdę okropnie działa, która okropnie zdaje egzamin, jest taka taśma, prawda? Tak zwany duct tape w wersji czarnej albo srebrnej. Na wszystkich filmach do zakrywania ust, do wiązania rąk przez porywaczy. Dlaczego taśma taka nie ma sensu i nie zdaje egzaminu? Ponieważ klej w takiej taśmie jest bardzo mocny. Co gorsza, im dłużej taka taśma jest do czegoś przyklejona, tym ten klej jest mocniejszy. Więc po prostu w najlepszym wypadku skończy się depilacją, natomiast w najgorszym wypadku, i spotkałem się z czymś takim, yy, taka taśma schodzi razem ze skórą, no po prostu zdejmuje naskórek. Yy, takie miejsca potem wyglądają po prostu jak obtarcia, pojawiają się nawet siniaki. Także o ile do związania kogoś takie coś działa, natomiast po fakcie jest już problem. Także gorąco odradzam yy, no, duct tape'a, no ponieważ daje to więcej problemów niż, niż korzyści. W sklepie można kupić specjalną taśmę do takich zabaw, jeżeli ktoś by chciał mieć profesjonalny gadżet. Wygląda to tak jak taka gruba folia i trik polega na tym, że ta taśma przykleja się tylko sama do siebie, więc no, można się tym bezpiecznie pobawić. Natomiast problem polega na tym, że jest ona dość droga, a jako że jest to gadżet jednorazowy, no po prostu Jest to kosztowna zabawa. Ciekawą alternatywą, która naprawdę świetnie działa, jest taśma maskująca, tak? Yy, taniutka, bardzo przyjemnie się odkleja, bardzo przyjemnie się ją stosuje, jest wystarczająco mocna, zawsze możemy dwa czy trzy razy więcej jej nawinąć i ona zda swój egzamin. A co najważniejsze, po skończonej zabawie, tak, jak, jak yy, opadną emocje, chcemy się przytulić, to możemy się jej szybciutko pozbyć, nie musimy chodzić i biegać, szukać nożyczek, noża, żeby się tego pozbyć, tak, żeby w ogóle kogoś uwolnić. Także tak, albo yy, tak jak mówię, droga, profesjonalna, nie do końca potrzebna taśma yy, ze sklepu, albo taśma maskująca, tak? Kolejnym gadżetem, który nie zdaje swojego egzaminu, swojego egzaminu, a oczywiście jest we wszystkich filmach, to jest to. Kajdanki. To są akurat prawdziwe, takie jak, jak yy, używa policja. Ym, oczywiście pewnie wszyscy wiedzą, że można też kupić taką wersję zabawkową. One są często plastikowe albo z takiej ciężkiej, cienkiej blachy. Bardzo często mają tutaj taki różowy puszek, żeby był troszkę przyjemniejsze. No i mają taką dźwigienkę tutaj, żeby je, żeby je można było otworzyć bez kluczyka. Yy, I wersja prawdziwa, i ta wersja zabawkowa ma ten sam problem. Są one po prostu bardzo, bardzo niewygodne i nieprzyjemne. To jest kawał grubego, twardego, sztywnego metalu, yy, który nie dość, że jest bardzo nieprzyjemny na rękach, ale też no, w łóżku jesteśmy aktywni, tak? Przewracamy się na plecy, na bok i, i tak dalej. I to bardzo ogranicza ten ruch i no po prostu skończy się przynajmniej na wielu siniakach i wielu ała i wielu poczekaj, niewygodnie mi, tak? No i tak jak z, z duct tape'em, jak już opadną emocje i już skończymy zabawę, no nie daj Boże zgubimy kluczyk, więc potem jest chodzenie, szukanie biednego kluczyka, zamiast się przytulić i się i porozmawiać o tym, co się przed chwilą wydarzyło, tak? Więc tak, naprawdę nie polecam, jest to po prostu nieprzyjemne, niewygodne i, i więcej stwarza problemów niż daje korzyści. I jest alternatywa, tak? Która bardzo dobrze działa. Coś takiego, prawda? Kajdanki w takiej formie są bardzo wygodne, szerokie, można się szarpać, można się tarmosić. Yy, działają tak samo dobrze na rękach, jak na nogach. Rozpinają się, można je zapiąć wokół słupka łóżka, można je przypiąć do czegoś, można je po prostu szybko rozpiąć. Yy, jeżeli mamy przerwę i potem yy, wrócić, jest to bardzo fajna sprawa i bardzo dobrze działa. No i tak jak mówię, nie ma tych wszystkich problemów, które są z tymi kajdankami, tak?
No. Jedyne, na co trzeba zwrócić uwagę, żeby nie były badziewne, bo no, chodzi o to, żeby ktoś mógł się troszeczkę po, poszarpać, no żeby się nie rozkleiły, żeby nie, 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 się nie rozeszły po prostu w ogniu walki, tak? Więc to super sprawa. Dobra, szybki filmik poglądowy, co można znaleźć w sklepie. No i szybka wycieczka do sklepu z takimi gadżetami, żebyście mogli zobaczyć, jakie rzeczy możemy znaleźć na półce. No i tu są właśnie te kajdanki zabawkowe. One są po prostu delikatniejsze i cieńsze, no ale niestety nadal są metalowe, nadal niewygodne i mało przyjemne. Właśnie z takim mechanizmem z boku do szybkiego otwierania bez użycia kluczyka. Możemy też znaleźć właśnie takie kajdanki z materiału bądź ze skóry. No akurat te, które widzimy tutaj, nie są za solidne, one się bardziej nadają jako akcesorium do jakiegoś stroju, ale jest to już dużo <laughs> przyjemniejsza rzecz niż właśnie takie zabawkowe metalowe. No i tu jest ta taśma, o której mówiłem, która bardzo dobrze działa, no tylko jest niestety dość kosztowna. Możemy też znaleźć różne zestawy, które tak naprawdę jest to kilka tasiemek zszytych razem, no ale wyglądają profesjonalnie. Pytanie, czy, czy będą się komuś opłacały. Na przykład tu jest taki zestaw, który możemy zamontować w łóżku pod materacem, albo na przykład kawałek kolorowego sznurka, kawałek kolorowej linki. No i oczywiście ktoś z tego zrobił wielki zestaw za odpowiednią cenę. Bardzo ciekawym miejscem do odwiedzenia, alternatywnym, jest sklep budowlany bądź ogrodniczy, gdzie mamy, jak widać, dużo większy wybór różnych materiałów, lin, sznurów, taśm o bardzo różnej teksturze, od miękkich, delikatnych po ciekawe i szorstkie rzeczy. Można sobie z tego zrobić nawet bardzo fajną, ciekawą wycieczkę z partnerem bądź partnerką, no i po prostu porozmawiać, popróbować różne rzeczy, jak, jak je odczuwamy na skórze. I za naprawdę niedużą cenę można dużo ciekawych sobie doznań kupić tak naprawdę. Jeszcze jednym ciekawym miejscem, które możemy odwiedzić, bo tutaj tak naprawdę nasza wyobraźnia jest tylko jedynym ograniczeniem, jest sklep z wyposażeniem domu, gdzie są różne właśnie zasłony, są różne liny do, do, do zasłon, do kurtyn. No tak jak mówię, tutaj tylko i wyłącznie ogranicza nas wyobraźnia i możemy bardzo fajnie poeksperymentować z różnymi rzeczami.
No i tak naprawdę tutaj wasza wyobraźnia jest limitem, yy, bo na przykład jeżeli ktoś się wspina, prawda, można zrobić wycieczkę do sklepu sportowego. Decathlon ma całą ścianę, yy, sprzedają na metry liny, sznurki różnej grubości, taśmy i tak jak mówiłem, bardzo fajną sprawą jest nawet się wybrać z kimś i sobie zobaczyć, co jest przyjemne, na jakie odczucia nasza partnerka ma ochotę, prawda? Pokażę Wam jeszcze jeden bardzo szybki węzeł, który jest bardzo praktyczny. Łatwo się wiąże i łatwo się rozwiązuje, tak? I jeszcze taki szybciutki jeden węzeł, który się może komuś przydać. Jeżeli chcemy kogoś albo coś przywiązać do, do ucha w ścianie, albo nogi, nogi łóżka. Zaczyna się w ten sposób, więc raz, dwa i teraz łapiemy palcami ten, ten luźny koniec i wyciągamy. I cały bajer z tym węzłem polega na tym, że on się bardzo szybko i prosto rozwiązuje, a jak nabierzemy wprawy, to jest też, też całkiem szybki w wykonaniu. Więc jeszcze raz. Raz, dwa i trzy. Oczywiście, jak mówiłem, jest cała sztuka, która się zajmuje takimi węzłami, węzełkami, sznurkami. Po więcej inspiracji polecam szybkiego Google'a. Podzielę się jeszcze jednym małym y, patentem. Można kupić y, taką uprząż, zestaw takich pasków, które y, mocujemy do łóżka, żeby mieć y, no po prostu jak kogoś przywiązać. Y, natomiast można na szybko y, fajnie sobie zaimprowizować taśmami, bądź na przykład jednym lub dwoma paskami od szlafroka. Najpierw musimy je związać, bo zazwyczaj jeden nie wystarcza. Tak. I teraz taki wynalazek wpuszczamy pod materac. I po prostu przesuwamy tam, gdzie zazwyczaj są ręce. No i już mamy jak kogoś unieruchomić, prawda, w łóżku. Więc taki mały wynalazek. Nie trzeba jakichś wielkich pieniędzy, nie trzeba kupować specjalnych wynalazków, bo tak jak mówię, yy, odrobiną pomysłowości, wpuszczając coś pod materac, mamy to, co nam jest potrzebne do zabawy.
No, więc poruszyliśmy temat y, wiązania i pętania i sklejania i unieruchamiania się w łóżku, tak? No temat rzeka, ale myślę, że, że może parę pomysłów Wam podrzuciłem yy, i pomoże Wam to oswoić się z tematem, tak? Albo przynajmniej zacząć dyskusję z partnerem, z partnerką. Tak jak mówiłem, najważniejsze jest, żeby zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi, yy, o to, żeby no, zapewnić sobie troszkę zabawy i troszkę dominacji, a nie pokazać, jakim się jest silnym, agresywnym, brutalnym, prawda? Yy, Panowie, musicie zrozumieć, że nasze piękne kobiety są delikatne i nawet właśnie takie hardkorowe, intensywne zabawy nadal muszą się odbywać z wyczuciem yy, i z, ze zrozumieniem, tak, o co chodzi. Prawda jest taka, że no jest niedobór takich mężczyzn, którzy rozumieją, o co chodzi i jeżeli ktoś zrozumie, że to chodzi o jakieś fajne doznania i doświadczenie i experience, a nie właśnie wyżycie się czy, czy pokazanie komuś, gdzie jest czyjeś miejsce, no to tacy ludzie są w cenie i na pewno będą docenieni, tak? Więc panowie, to chodzi o to, żeby było kobiecie przyjemnie i żeby spróbowała czegoś nowego, tak? To chodzi o partnerkę, a nie o was. Tu można jeszcze wspomnieć o takim aspekcie no, tego wszystkiego jak bezpieczeństwo. No ja po prostu mam nadzieję, że to są zabawy dla dorosłych ludzi, więc będziemy podchodzić do tematu do, dorośle, więc yy, też dlatego tak promuję, naciskam, żeby to było z wyczuciem i żeby to były bardziej zabawy, a nie jakieś konkretne tutaj yy, lochy, kajdany i, i łańcuchy. No bo ponieważ też dobrze, jeżeli zrobimy to w taki sposób, że no w razie czego, gdyby się coś wydarzyło, no to ta osoba związana w jakiś sposób może się wyswobodzić, tak? No, różne rzeczy się mogą dziać. Po prostu z wyczuciem, prawda? Nawet w takie rzeczy bawimy się z wyczuciem. A, jeszcze jedna rzecz. No bo rączki i nóżki możemy wiązać jak chcemy, gdzie chcemy, czym chcemy. Natomiast jest jedno miejsce, z którym się musimy obchodzić bardzo delikatnie. To miejsce, tak? I o ile jakieś smyczki, jakieś tasiemki nie są problemem, natomiast na samą szyję nie zakładamy żadnych węzłów, nie zakładamy żadnych taśm, nie zakładamy żadnych klejących się rzeczy, dlatego że jest to miejsce bardzo wrażliwe, niewłaściwy nacisk może tutaj bardzo dużo uszkodzić, możemy za coś szarpnąć, możemy po prostu coś nacisnąć i to nie może być nic, co się może zacisnąć, więc tutaj No, możemy po prostu kupić jakąś komuś obróżkę, prawda? Coś na, na sprzączkę, co nam się nie zaciśnie, co nam daje dużo luzu, co możemy bardzo szybko odpiąć, gdyby, nie wiem, ktoś zaczął puchnąć albo coś się niedobrego działo. Więc akurat w tym jednym miejscu nie bawimy się w żadne improwizacje, nie bawimy się w żadne kombinacje. Jeżeli chcemy kogoś tutaj unieruchomić, no to kupmy coś odpowiedniego, tak? No i tyle, no. Miłej zabawy.
Oh my god. <laughs> Oh my god. Oh my god, I forgot again.
I'm gonna have a video of me choking you.